Marto, ty jesteś konkretna, więc przejdziemy przez to, myślę, bardzo sprawnie. Powiedz mi, co w swoim ciele lubisz najbardziej?
Lubię moje nogi.
Mhm.
Są długie aż od do ziemi.
<laughs> Tak.
Więc, więc chyba nogi. I lubię, bo tak tu mi się zarysowuje wcięcie w talii.
Mhm.
Gdzieś tam ona, ona jest tam, ukryta, ale jest.
Tak? Tak? Jest.
Tak mi się wydaje.
Ja myślę, że na pewno y, mamy sposoby na to, żeby te talie, nawet jak się okaże, że jej tam nie ma, zbudować. Więc nic się nie martw. Y, czego w sobie nie lubisz?
Na to liczę. <laughs> E, no wiadomo, brzucha odstaje.
Mhm.
Tym bardziej, że jeszcze mam taką tendencję do wypychania go.
Mhm.
No i moje ramiona.
Czyli co, tu się garbisz, a stoisz z brzuchem do przodu?
Mhm.
Mm. Twoją sylwetkę można określić jako cegłę.
Lepiej cegła niż pustak.
Sylwetka cegła to sylwetka zrównoważona. Ramiona są podobnej szerokości co biodra, brak tutaj wyraźnego wcięcia w talii, a pupa jest dość płaska. Czy y, ty wiesz, jakiej sukni powinnaś szukać?
Wydaje mi się, że o kroju literki A, chociaż mama wolałaby księżniczkę.
Mhm. Na pewno literka A to jest suknia, która jest taka bardzo standardowa i to jest suknia, która wiele wybacza. Natomiast wcale z tą księżniczką nie musisz się rozstawać, zwłaszcza jak mama o tym marzy, bo księżniczki mają to do siebie, że znakomita ich większość jest robiona na gorsetach. A gorsety powodują to, że możemy się trochę ścisnąć i wygenerować te talie. No i żeby też wysmuklić trochę te ramiona, koniecznie dekolt, dosyć długi może być, może być to literka V. E, wszystkie takie ostre linie będą świetnie robiły twojej sylwetce.
Super.
Wiesz, czego szukasz?
Wydaje mi się, że tak.